Mierzenie objętości zalegającej w żołądku należy do rutynowych czynności wykonywanych codziennie na oddziale intensywnej terapii. Zwykle polega na aspiracji treści żołądkowej do worka, co zmniejsza ilość pokarmu podawanego i ogranicza skuteczność interwencji żywieniowej. Chcielibyśmy Państwu zaprezentować alternatywną metodę obliczenia objętości zalegającej w żołądku z wykorzystaniem ultrasonografii u pacjenta leczonego na oddziale intensywnej terapii.